W okręgu legnickim nowymi przepisami zagrożonych jest około czterdziestu tysięcy działkowców na terenie dziesięciu powiatów. Powodem zamieszania jest ustawa z zakresu prawa budowlanego oraz ostateczna decyzja Naczelnego Sądu Administracyjnego ogłoszona w styczniu tego roku. Zgodnie z nowymi przepisami na działkach mogą być obecnie postawione jedynie tak zwane ażurowe altany bez murowanych ścian. Działkowcy mogą zostać zmuszeni do wyburzenia swoich domków.
We własnym kraju czujemy się jak śmieci. Raz, że kupując materiały budowlane utrzymujemy firmy, które to produkują, płacimy podatki i tak dalej. Waty, nie waty. Czy, czy ja nie wiem, no, no komuś zależy na tym, żeby nas najlepiej wypchnąć z tych działek i wykupić ten teren za bezcen, postawić sobie wieżowce albo coś, apartamentowce, no chyba o to chodzi. No. Ja tutaj nie widzę sobie jakiejś działki z altanką ażurową, powiedzmy drewnianą, która, która przy większym podmuchu wiatru sobie poleci, gdzieś tam jeszcze komuś krzywdę zrobi.
Ja też.
Tyle lat już tutaj człowiek na tej działce działa. Altankę też starałem się budować według dopuszczalnych kubatur na owe czasy. No i wszędzie mówili w zarządach, że jest dobrze, przez tyle lat chodziły, chodzili wszyscy, sprawdzali, nikomu nie było to przeszkodą, a teraz momentalnie wyszło jakieś nowe prawo, które wstecz działa i to jest właśnie najgorsze, że wymyślają cuda niewidy, żeby tylko wysunąć tych wszystkich, usunąć z działek, z altanek, wyburzyć, żeby się dilerzy dobrali do naszych po prostu działek i zaczęli sobie coś budować, bo to, to chyba rządowi chodzi w tym kierunku, to wszystko robią.
A teraz nagle się problem zrobił i, i co to taką wiatę? To, a ja ani szpadla, ani nic. Nic sobie nie, nikt nic nie schowa. Mąż jeszcze gołębie trzyma i jest bardzo przywiązany do tego. Nawet teraz jest po udarze, ale też te gołębie się trzyma i, i także ja nie wiem, no ale to na pewno ktoś ma jakiś interes.
Polski Związek Działkowców zaczął działać. Powołano Komitet Inicjatywy Ustawodawczej Stop rozbiórce altan. Przygotowano obywatelski projekt ustawy, która zawierałaby definicję altany ustanowioną przez działkowców. Gdyby ustawa P Z D została przegłosowana w Sejmie, większość działkowców nie musiałaby się martwić, że postawiony im zostanie zarzut samowoli budowlanej. Żeby nowy projekt trafił pod głosowanie, trzeba zebrać minimum sto tysięcy podpisów. Jest na to czas do piętnastego października.
Ja też z tego miejsca proszę wszystkich działkowców, sympatyków, znajomych, nie, nie moich, ale generalnie, kto, się, kto rozumie działkowca, a szczególnie tych starszych ludzi. Naprawdę, ja już nie chcę, bo to mówią, że są, są slogany, ale tych starszych ludzi, którzy są przerażeni. No, że jeśli ma na przykład dwanaście metrów, a nie jest to ażurowe, ja to podkreślam, to nie jest altana i należy się rozebiera, rozbiórkę dokonywać. No naprawdę, nazwę to wprost, to jest absurdem już. Dlaczego się uderza znowu w Polski Związek?
Jednak ostatecznie o losach projektu, a tym samym o przyszłości tysięcy działkowców zdecydują politycy. To posłowie będą głosowali, czy zmienić obowiązujące już prawo. Stanowisko Powiatowego Inspektoratu Nadzoru Budowlanego w Legnicy w tej sprawie przedstawimy Państwu w przyszłym tygodniu.